Shown you all the things you need to know.
Jest oczekiwanie na stan gry. Oczekiwanie na resztę graczy.
Okej, Black Ops dwa, zombi z Bartkiem, zaczynamy.
Czyżby tak jest? Jestem. Uuu, yeah. Gdzie jesteś? Tu jesteś.
No, tu jestem. Babka jesteś.
Co ja?
No.
A ładna chociaż?
Mm, ujdziesz w toku.
Ujdzie. Coś tam. O shit. O Jezus, chodź tu wszyscy. A nie! O Jezus, czemu tak mało ammo jest?
Zreanimuję cię, biję ci igłę.
O nie, aha, to ja tam miałem mało ammo. Myślę, kurde, patrzę, mam tylko... No chodź tu. No ty kurde. Tak.
Nie zapomnij naprawiać tych barierek.
No wiem, wiem, bo za to kasę nawet dostajesz. A to ci się przydaje.
Pewnie.
Dobra. Tutaj ty, jak oglądałem jakiś tam filmik, to trzeba tutaj tego robocika zrobić. O.
Jakiego?
Weź. Chodź, przyczynisz się do czegoś, weź ten, ten telefonik. Patrzyłem filmik nawet.
Który telefon?
Tu, tu ten telefonik. O, weź. Nie wiem, czy ty oglądałeś, ja oglądałem.
O.
I tutaj trzeba coś tu skonstruować.
Ej, zginąłem, podnieś mnie.
O Jezus. Już, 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 już. Bo ja tu robocik.
Kit z robocikiem. <laughs>
Go trzeba, żeby otworzyć następne drzwi.
E to, jak trochę pobłądzimy, to się nic nie stanie. <laughs>
Jo. O, jest. Coś tu. Wziąłeś ten telefonik?
Zabiłeś wszystkich. Znaczy miałem go, ale nie wiem, Kaś się chyba stracił.
To chodź tu, tu, do tego. I go tutaj wsadź.
Nie mam telefonu.
Nie masz. O Jezus, lawa się zrobiła, nie.
Nie wiem, straciłem go Kajś.
Jak go straciłeś?
A, mam już. No bo zombie mnie zaatakowało i...
O shit, jeszcze się podpaliłem. Dobra, czekaj. O shit, no.
Zabi... Kurde, Bartek.
Ale se długo pograliśmy. Gdyby nie ta lawa, kurde.
Najpierw mogę...
Bo, bo ten yy, zombiek, on wypuszcza to, że no. Chyba że to się zrobi ta lawa. Jak to się weźmie, to dlatego tak nieraz wychodzi.
Tego nie trzeba podnosić. Trzeba szybko robota zrobić, żeby, no, przejść dalej.
No co, w tym może stać nawet dziesięć rund chyba, nie? <laughs> Czy nie?
Znaczy, no wiesz, ale tutaj trudno przetrwać, o to chodzi.
Hmm.
Trzeba jak najszybciej tam stamtąd wyjść, bo tam jest ciasno, jak nie powiem gdzie. Jeszcze jak potem jest ta lawa, to...
Trzeba skakać.
Tak, trzeba skakać, a to nawet czasami skakanie.
Jump, jump.
O, teraz ty jesteś babką.
To zbieraj części i układaj.
No ja już mam tego manekina. A ty telefonik masz? Brałeś?
Nie, nie mam, ja tu pilnuję. Ty...
Dobra, to pilnuj. Ja się zajmę tutaj czymś pożytecznym. <laughs> Ja będę pan mechanik. O. Wymagane części. Jakie części jeszcze? Bo ja nie wiem, ja się nie, nie orientowałem zbytnio, ale tak, tak. Czekaj, coś jeszcze trzeba było, ale teraz nie wiem co. Czekaj, telefon.
I co tam jeszcze było?
No właśnie nie wiem, telefon, wiem to. Coś tu jeszcze, jakieś coś do zasilania. Najpierw musisz włączyć zasilanie. Kurde, bym wiedział jak. Trzeba chodzić i szukać czegoś. Wszędzie po kątach. Źródło zasilania. O, chyba mam coś.
Masz?
O, jest.
Co tam znalazłeś?
Wciśnij jeden. O, jest. Patrz, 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 patrz. Jest! Jestem Bogiem.
Ciu.
Pokaż się tu. O!
Wygląda, żebyś, wiesz, stracił robotę, żona cię rzuciła i za dużo wypił i nagle obudziłeś się w rynsztoku. <laughs> Twój chłopek wygląda.
No to tak samo wyglądałeś wtedy. O Jezus, ty patrz, co tu mamy. No tutaj niespodzianka, nie? O shit! O shit, to jesteś ty, kurde.
Co, bo...
Czemu drzwi się zamknęły? Aha, to trzeba było przyjść od razu dalej, dobra. Kapuję. Dobra, to za... zabarykadujemy tutaj i idziemy dalej.
I co? Aha.
Ja mam chyba tego robocika. O kurde, zrobiło się to. Dobra, tu jest zombie. Ja mam tutaj tego robocika.
To postaw go szybko.
I tam trzeba otworzyć drzwi.
No i bierz, i bierz tego, bierz tego robocika od razu.
F. I tu trzeba otworzyć drzwi.
No to wie.
Też tym robocikiem.
Znawco.
No. Gdyby nie ja, to byś w ogóle nie wiedział, gdyby nie ja, to byś w ogóle nie, nie wiedział, że tu, kurde, robocika trzeba zrobić.
Do autobusu? O kurde! Jaki kierowca!
<laughs>
Nie, nie!
Co chcesz? Kierowca dobry. Ważne, żeby, że jest. Lepszy od ciebie.
No to gazu, chłopie!
Czyli może nie od ciebie, ale ode mnie.
Jego się jakoś uruchamia?
Żeby otrzymaj. Żeby otworzyć. Nie wiem, jakoś go trzeba ruszyć, ale nie wiem jak. Aha, chyba wiem, bo tu trzeba też jakieś części do tego. Chyba, czy nie wiem co. Bo ja oglądałem chwilę, tylko początek. O kurde, jedziesz beze mnie. O, jestem.
To ma... Wskakuj szybko, bo jak tam byś został, to jeszcze z trupem na miejscu.
<laughs> No sam to by nie było ci... Zać, kurde, tu włazi!
Szybko naprawię wszystko. Czemu ty sobie, czemu sobie broni nie kupiłeś?
No nie wiem.
<laughs> Jaki konwój nas goni!
Gdzie?
No pa, stado.
Wow. Zostaw, na razie. O, tu, tu jest, dobra. Już gdzieś wchodził. Widziałem. Tu jest. Dobra, ty koleś prowadź. No, mam podwójnego ten... Kasę.
Kasa albo zabica, nie wiem. Taki dobry, za autobusem nadąża.
Ja, ty kurde, dokładnie.
Maratończyk? E, tam jest droga. Aha, już fajant ja.
Ja, koniec jazdy. Nie ma tak dobrze. O kurwa!
O kurde!
To w lawę.
Dobra, wchodzimy do baru.
O, czy wiesz, tego już etapu już nie oglądałem, więc nie wiem, nie znam się już.
No nie wiem.
Teraz już musimy radzić, ra, ten, liczyć na siebie.
Dobra, na razie się tu zabrunkujemy.
No możemy.
Dwa, cztery, wejścia. O kurde! Z, bar już zamknięty.
I on niestety spóźnił się pan. Za duży syf tutaj był i musieliśmy zamknąć jako sanepid, nie?
Chyba, może idziemy... Czekaj, zobaczymy, co dalej jest. Chodź, chodź. Tu są drzwi.
Kupić, dobra, kupiłeś. Muszę, musiał jakąś giwerkę kupić. O, jakie auto.
Tam było...
Kurde. Trochę wyremontujesz i jak nówka. Możemy dalej jechać.
K- klimatyczne.
<laughs> No. Czekaj, to coś...
Tu nic nie ma. Tu coś świeci.
Coś tu mogłem wcisnąć.
Uuu, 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 uuu.
O. Przytrzymaj F, aby zabronić część. Drzwi zaj zajmałem, ty. Czujesz to? Od samochodu. Ty gdzie jesteś tutaj? O, masz losowanie, ja chcę, ja chcę.
Losuję sobie broń.
Uważaj, zombi!
<laughs> Kurde, losowanie, losowanie. Dobra, ja sobie wylosuję.
Kurde.
Pewnie jakieś gówno dostanę.
No ja mam snajperkę.
Uuu. Można powiedzieć, że to gówno, nie?
Nie se kurde, tak nie bawię. <laughs>
<laughs>
Pierdzielę to. Czekaj, tam się...
Głupi ma zawsze szczęście. Czy jakoś tak.
Kaj ty jesteś?
O, tu.
Kaj ty biegasz z tymi drzwiami?
O kurde, ja zapomniałem, że to nie jest takie jak granaty, trzeba tym...
Kurde, kaj...
Kurde, czemu to nie wybucha? What the fuck? Czekaj. O.
No co ty robisz? Marnujesz granaty. Bo to...
O. A nie wiem, jak to działa, jak kurde dwa pociski wywaliłem i nic. Uważaj, plecy!
No to stoisz tam. Ty nie mów mi plecy, jak ja z przodu stoję.
O shit.
No dasz radę.
Mhm. O shit, one bez nóg mnie gonią. Czekaj, idę cię uzdrowić szybko, kurde.
Tu, tu, tutaj. Pospiesz się, bo masz na karku bez...
Szybko, szybko. O shit. No dobra.
Fuck! <laughs> Nie no, z tą, to przez tą snajperkę cholerną. Eee, było niezłe.
Jo.
No dobra.
Dobra, jeszcze raz.
Wiem. Za długo mnie stali w tym cholernym warsztacie.
Mhm.
Trzeba było tam iść, trzeba prze przesuwać w bok.
No ca cały czas tutaj trzeba się ruszać, bo tak to mówię.
No. A my stoimy i się cieszymy nad tą kurde.
Ale ten kratnik trochę do dupy, szczerze mówiąc.
Co, ja miałem snajperkę, łopie.
No ja, snajper.
Z dwunastką chyba to była, bo tak widziałem, <laughs> tak je widziałem, chłopie, ja pierdzielę. <laughs> Manewry tym. Nie na tą, nie na tą mapę, aby każdy na górze było, to co innego.
Co pewnie znowu teraz jestem babą. Jo, ty jesteś, ty jesteś kurwa dziadkiem jakimś, ja pierdolę.
Prawidłowo, nie?
A jest, a kim jestem? Kim ja jestem?
Zaraz ci powiem.
Nie ma, kurw!
E, na razie, na razie jeszcze z trupem.
Jeszcze nie, jeszcze żyję trochę.
Zaraz zginiemy.
Oj, chyba to już coś...
Nie wiem, jakiś też starszym paniem. Dobra, zbieraj te figurki.
Telefon i wiatrak.
Chcesz teraz ty się pobawić robocikiem?
Nie, ty się baw, ty masz już tym.
Dobrze. Wymagane... What? Wymagane części. Y
Czego ci brakuje?
Właśnie nie wiem. Bo w...
Za, za, za Siana nie masz znów. Może.
Dobra. Dobra, mam. Okej. No chodź.
Masz wszystko? Moment, moment, tylko samo wezmę. A. Dobra, i to autobusiku.
Kurde, ja mam mało ammo.
To ty chodzisz z pistoletem.
No.
Ty, e, ty przyszłeś e, może z łowienia ryb, bo masz krótkie spodenki.
Mhm. Co koleś?
E, kierowca mnie przeraża, jechanie z nim.
<laughs>
Ej, drzwi, okno, okno!
O shit.
Dobra.
Dobra, wiesz, ja tu mam super dużo ammo, mam jeden, półtora magazynka. Więc, o kurde, ground, więc mogę poszaleć.
Mój granat, <laughs> że nacisłem. Kurde, oni są w środku, za dużo ich.
Dobra, reanimuję. O, jest ammo max, o kurde.
Uważaj, granat. Ten granat w ogóle nie wybuchł, czy co?
Nie wiem, jakiś felerny. Dobra, reanimacja. Dobrze. Jakie szczęście, że ammo, nie? Ty kurde, koleś kieruj, a nie się patrzysz na mnie, ja pierdzielę.
Daj spokój, ten kierowca jest... Jechać z nim to ja.
O shit, tu jest.
Poradzisz się?
Jo, z jednym powinienem. Oż ty, co ty mi tu ręką wymachujesz? Oszalałeś?
Trzeba mieć oczy naokoło głowy.
Tam jest droga, nie patrz na nas, co my tu robimy.
<laughs> Kurde, nie.
Chłopie, nie dość, że nie, nie masz nóg, kurde. Zwisa ci kikut, a patrzysz tam, gdzie nie trzeba.
O, koniec. To jest lawa, kurde. Ja się na początku w nią wie...
Dobra, to chodźmy teraz tutaj, tu, tu nas nie było.
Kurde, znowu się w nią... Gdzie nas nie było teraz, o to jest pytanie.
Potrzebne ci źródło zasilania. O, bardzo dobrze.
Widzisz, jestem Bogiem.
Bierz, bierz robocika.
No, już go zaiwaniłem.
Ej, co, co tu dalej?
Hmm, trochę tu ciasno, ja bym tutaj nie polegał na tym, bo tu jest jedno okno i wielkie drzwi, a już masa zombi biegnie w naszym kierunku.
Dobra, to idziemy dalej. Tutaj, da się, nie da się. I co to już jest?
Kurde, ja mam mgłę jak chuj.
Ko- Aha, to już ko koń koniec wycieczki.
Nie wiem, czy ty. No to mała trochę. Czy szału, szału nie robiła. Tu w ogóle można to zombie przejść, nie? Z tego, co ja słyszałem.
Tak? I F L niby.
Nie wiem, jak to tam jest, nie? Bo to chyba do, trzeba do końca przejść.
Pilnuj mnie.
Dobrze, potem ty mnie popilnujesz, bo ja z pistoletu...
Kurwa! Pistolet wylosowałem, pierdolę to.
Nie chcesz? Czy weź sobie go, ja nawet nie mogę go wziąć, ani nie mogę wylosować, więc musisz go wziąć.
Nie. Już możesz. Już możesz.
Dobrze, już. Ciekawe, co ja dostanę. Pewnie znowu coś fajnego, albo i nie. Oho!
Uważaj, szybko!
Ja to mam szczęście chyba.
Dobra, chodź, chodź tutaj do tej knajpy.
Widziałeś, co ja mam? O shit. O shit. Mm.
Ta, ta knajpa jest bezpiecz-, najbezpieczniejsza ch- chyba.
Mm, mam fajną broń. <laughs>
Co ty tam masz?
Zobacz. Wid- widać, że to jest, kurde.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Wow, dobra.
O, idą. Fajnie strzela.
Dobra, ty pilnuj tamtej strony, a ja tej.
Tutaj nawet mam ammo. Chyba z tego... O Jezus, co mi wiadomo. O shit.
Coś ty zrobił?
O, nie widzisz, zabiję się. O, reanimuję.
Brawo.
Chcesz ammo? Jak masz mało, to możesz wziąć.
Ten, ten autobus trąbi, czy mi się zdaje?
Dobra, już się skończyło. Ciul, przerąbaliśmy. Nie, może dalej możemy jechać.
To wskakuj szybko.
I on trąbi.
Że pospiesz, bo ja ruszam.
O shit. W lawę wpadłem. Nie, jeszcze mnie przejedzie. O, no, no wlazłem, no byłem, kurde.
Wskakuj, skakuj, chłopie, tylne drzwi, tym... <laughs> Tylne drzwi, szybko.
Właśnie jest.
<laughs> Trzeba wskakiwać, jak...
Drzwi zamknij, bo wypadnę. O.
Jak trąbi, to trzeba, wiesz, szybko... Zamknij te drzwi.
No wiem, bo mi wypadł.
Jak trąbi, to wiesz, trzeba szybko zmiatać.
Jo. Mam fajną liwerkę.
Bo inaczej... Inaczej jest po nas.
Jo, pojedzie bez nas i wiesz.
I my tam zginiemy, bo tam nie ma, wiesz, co robić.
Czuj. Jo.
O.
Wow, bierzesz wziął bom bombę wziąłeś, wszystkich zabiłeś naokoło.
Co to było? Wow. To ja mam dosyć kaski. <laughs>
Ja mam tysiąc pięćset, a to nie niebiesko to jest twoja chyba.
Ja mam dwa siedemset czterdzieści.
No to to jest twoja na niebiesko.
O, chyba koniec, bo trąbi. Ju. Znowu tu trzeba trochę rozpierdolu zrobić.
Chłopie, wyszedłeś i mi zostawiłeś z zombiakiem w busie.
No bo kurde, o Jezus.
No a... Fuck.
No, niestety.
Dobra, i kończymy tym akcentem ponurą, zombistą przygodę.
I tak zabiłeś więcej niż ja. <laughs>
Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.
Sześć headshotów, a ja dwa.
Cześć!